Mam nadzieję, że dzisiaj Rais News zobaczymy. Pierwszy Parin. Tak wygląda. Parin będzie piratką, bo update pirat. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ona będzie bardzo z nami bardzo długo. Następny będzie dwudziestego sierpnia. Następny mamy też piracki, czyli Rais piracki. Tak, on ma mieć swojego skina. Niedługo będzie głosowanie na skina do, do Landy. Niedługo. Więc tak wygląda Rais piracki. Dobrze, teraz mamy Raisa wakacyjnego. Drugi wakacyjny Rais. Tak, już mieliśmy Raisa wakacyjnego, ale to jest jego lepsza wersja dla nas. Będzie na pewno bardzo świetny. Nie możemy się już doczekać, kiedy Rais wakacyjny będzie. No i mamy Finn. To nowy zadymiarz. Następny. Piracki też, jak Parin. Mamy do niego też skina Finn morski. Czasami się różnią te skiny, czasami nie, ale też. No i ostatni skin, czyli Landy Pirat. Landy Pirat musiała być. Dlaczego? Bo ją wybraliście i mówiliśmy już w tamtej części, że ma być Landy jako nowy skin i się pojawiła. Dobrze, więc jak zawsze mówimy, kiedy będzie, jaki będzie następny skin. Do następnego zadymiarza będzie skin do Parin. Tak, do Parin będzie miała następnego skina. Nie mogę już się doczekać. Pa!